No, miałem nagrywać taki film, że pokażę wam, co jest na moich półeczkach. I zrobimy taki filmik, że pokażę wam moje półeczki w tym pokoju. Jeszcze pokażę wam jedną półeczkę, która jest w na działce mojej, na działce moich rodziców i to będzie chyba wszystko, także co, lecimy? Także dobra, wchodząc do tego pokoju, tutaj mamy pierwszą półkę. I na tej półeczce znajdują się głównie komiksy. Pierwsza półeczka to sobie W K K M, co to mi się udało zebrać. E, tu widzicie numery, ten jest trochę uszkodzony, to kupiłem uszkodzony i nie zauważyłem tego. Później doczytałem, że był uszkodzony, ale cóż, no tutaj mamy list tomy, które udało mi się po prostu dokupić. E, będę jeszcze dokupywał pewnie jakieś tam tomiki, które mnie będą interesowały, szukał. I dobra, tutaj mamy W K K D C, czyli wielką kolekcję D C. O, tak to wygląda. No, trochę tego też jest. Tutaj chciałbym zebrać wszystko. Mm, bo w sumie tych tomów nie ma jakoś dużo, jest ich chyba tylko osiemdziesiąt. W przeciwieństwie do tego. Do tego to jest Najstarczyki tutaj, oto. To też chyba tak, tylko to, co mnie interesuje, zbierać super bohaterowie Marvela. W tej kolekcji ko-, bohaterowie D C jeszcze nie zbieram i Marvel Origins też nie, ale na razie nie planuję. Może kiedyś po prostu kupię sobie jakieś tomy, żeby zobaczyć, z czym to się je i tyle. Tu mam dwie książki, które czytam. Death Note tom siódmy, który kupiłem wczoraj. Miałem nagrać unboxing, ale było już późno, jak to otworzyłem i nie chciało mi się. I Życie po życiu Raymonda Nodiego. Idziemy niżej. Tu jest trochę rozmaitości. Tutaj mamy tak. Mamy kolekcję mm, kolekcję pojedynków tomy pięć. Jeszcze jest szósty, ale pożyczyłem go tacie, więc go nie ma. Mamy tom pierwszy, piąty, siódmy, ósmy, dziewiąty. Nie mam. Jeszcze jest tom trzeci. No i resztę będę po prostu dokupywał na... Postaram się jakoś tak dokupić, żeby były wszystkie dziesięć. Zobaczę, jak będę z ciemną kolekcją Marvela. No i wtedy zobaczymy. E, Atak Tytanów dwa tomiki. Tutaj jest jakieś prawo cywilne. Jakieś książki do francuskiego i tutaj My Hero. Też kilka tomików, bo jest tom od pierwszego do szóstego. Tom dwudziesty pierwszy i tom od trzydziestego do trzydziestego drugiego. Tych najnowszych jeszcze nie mam. Tych, co ostatnio wyszło od trzydziestego drugiego. Jakoś tak nie wziąłem się, żeby je załatwić i dołączyć do tej półeczki. I tutaj ten. Tutaj jest Legendy Futbolu. Legendarne postacie futbolu. Bardzo fajny, gruby album, który kiedyś oglądałem z dziadkiem, jak go dostałem i świetny. To dziadek opowiadał historię. E, historia polskiej piłki nożnej, też taka fajna encyklopedia duża. Świat polskiej przyrody. To chyba dostałem w podstawówce kiedyś na jakieś takie świadectwo czy coś. Funky Kowal.
Najlepsi piłkarze dwudziestego wieku. To chyba kiedyś było w Biedronce za chyba dwadzieścia złotych nawet. dwadzieścia pięć. Ale świetne też, gruby tomiszczynek o dobrych piłkarzach. Rewelacja Mistrzostw Świata to jest taka książka, co wyszła na mundial w Rosji. Z tego co pamiętam, i są wszystkie eliminacje. Gwiazdy piłki nożnej tutaj też są. Też dostałem na Mikołajkę od koleżanki. E, coś takiego. I tutaj komiks, chyba jedyny w tym tomie. Nie, jeszcze jest to. Doctor Strange, Marvel. E, początki, za, początki zakończenia, bardzo dobry komiks e, też. I tam książki. Trochę zakurzone jest, bo dawno nie odkurzałem. Sekret Wesaliusza nieczytany, Krew i Lód też nieczytany, Świętokradcy nieczytani, to też nieczytani, Łowca Snów Stephen King nieczytany, zrobiliśmy tu z tego czytani, bardzo spoko. Książka taka kobieca. Moc mój ostatni miesiąc też nieczytany, Porzucenie też nieczytany, to też nieczytane. To czytane, ale szczerze tego nie polecam, to jest takie trochę nudne, Tajemnica Domu Helców. Komiks, to jest komiks ten grafowany, czyli ten taki, że jest taka gra jakby. Komiks, w którym ty jesteś bohaterem. No, to jest coś takiego, żeby sobie kupić, przetestować parę razy i tyle. Węgier przeczytany, bardzo fajna, ciekawa. Mistrzowie od Zidana do Mbappé to jest o francuskiej piłce nożnej. Tak, o upadki i wzloty Francuzów, Juventus i książka, na którą długo czekałem, w końcu tata mi ją załatwił, Jurgen Klopp, Robimy hałas. Nie mogę się czekać, zanim się przeczytam. No dobra, to jest ta pierwsza półka. No, jest ona trochę uzupełniona. A, jeszcze tu będzie tom pierwszy Deadly Class, tylko też jest pożyczony tacie. Teraz tak, tu mamy komputerek, tu mamy mangi w głównej mierze i tutaj jakieś puszki. Także dobra, tutaj mamy nie mangi, tylko historię z dreszczykiem, kilka tomików, znaczy parę, na, kilkanaście tomików. Tak to wygląda. Taka spoko seryjka książek mam, kupuję na bieżąco, jeszcze mam kilka na Allegro do kupienia. One pewnie dokończą i zobaczę, jak będzie dalej. Tokyo Revengers. Na tej półeczce same Tokyo Revengers. Brakuje tomu jedenastego, który wyszedł kilka dni temu. Ale spokojnie, spokojnie, na spokojnie się dokupi. Zamek Ptasiej Klatki, dwa tomy i cała Danganronpa. Teraz tak, tu mamy Wielką Wojnę Zodiaku. Death Note od tomu pierwszego do szóstego. Teraz jak przeczytam tom siódmy, to tutaj on przyjdzie i dam całą resztę, bo już mam całość Death Note'a. Puszki z kartami, tutaj jest Lost of Record of Lost Warrior. Jako so, Nie wiem, nieważne. I tutaj mam tak, Jujutsu Kaisen tom zero i jeden. Tak stwierdziłem, że będę chyba to jednak kupował, bo w sumie nie są to tanie, drogie tomy na Allegro, więc może Sherlock, to brakuje te dwa ostatnie tomy. I Bloody Mary, no tom czwarty, do tomu czwartego chciałem to zbierać, zobaczymy, czy to się uda. Ale to zamykamy. I ostatnia półka, ta główna, to nie będziemy patrzeć, bo to są ogólnie jakieś podręczniki stare moje. I teraz tak, tu mamy Picture Nature, to jest jakaś taka stara książka z Anglii. To najpiękniejszych miejsc świata, to kiedyś dostałem pod choinkę od babci chyba. Taka stara ilustrowana encyklopedia zwierząt, jakieś książki o psach. No, później podniosę Kantona. A jest takie teraryjne, nie pytajcie. Joachim Löw. Myśli bogać się, Wielki Północny Ocean i rozmówki francuskie. E, o, to jest ciekawe. Paranormalne historie. E, Michała Tarkowskiego, bardzo ciekawa książka, trochę nudnawa, ale jest ciekawa. E, Kłamca, Florysta, Outsider, Morderstwo doskonałe, bardzo dobre. Zaginieni też bardzo fajna książka. No i Tajemnice Tajemne Miasto też spoko. Tutaj na tropie niewyjaśnionego U F O, bardzo grube książki, których jeszcze nie czytałem. Louis van Gaal, Dziedzictwo gminy Kurów, Polska, ilustrowana Biblia dla dzieci, na Polskie to jakieś takie też atlasy o zwierzętach. I wyżej mamy też jakieś atlasy Norwegii. Tata mi dał, bo kiedyś pracował w Norwegii. Zagraniczne książki o zwierzętach, jakieś o rybach i tylko coś. To coś dla dzieci też. Cybermarian, yy, dziś tak bardziej. Nie przeczytałem jeszcze, to mnie trochę boli. Prawa pomarańcza, Wysokie chmury, bardzo dobra. Katarzyna, Mot yy, <laughs> Katarzyna Pozyńska-Motylek, jedna z moich ulubionych chyba książek w kolekcji. Język czerwieni, Śpiące Królewny, Socjopata, Intruz, Pokuta, Klątwa. Tajemnice Los Angeles też nie przeczytane. Też nie przeczytane, Toksyna. Mechaniczne pająki. To zostałem na zakończenie liceum. Piknik z niedźwiedziem, za jakieś tam wyróżnienia, nie miałem paska. No, ale spoko. Takie dwie książki z tej serii historycznej, które kupiłem za pięć złotych. Czy się opłacało? Tak, bo kosztowały pięć złotych, ale czy je przeczytam? Możliwe. Lodnik polsko-niemiecki przydał się na niemiecki. Ronaldo, książka Ronaldo. Oszukana czas wilków i psów, zabij ich wszystkich. Pentagram, Gambit, Milczenie owiec, też spoko książeczka. Słuchałem psa, to coś o psach. I Rasy kotów, stara encyklopedia o kotach. Tu i tak jest pomagana przez moją siostrę. Więc w sumie to tyle. Tutaj mamy właśnie te książeczki, tu są te mangi, tam jest komiksy. Jeszcze wam będzie druga część z drugiego domu. Elo. I widzimy się w drugą częścią. Tutaj mamy kolejną półeczkę moją.
Polećmy może od dołu. Kluby piłkarskie wszechczasów, Księga Przyrody, Poznaj swój kraj, Kultowe samochody, tom pierwszy, kiedyś kupiłem. How to Train Super Dogs, książka o Czechach, jakiś atlas dla dzieci. Zielona książka o Chocki, to jest jakiś album reprezentacji Polski kupiony. Zresztą dostaliśmy go chyba w podstawówce. Na Dzień Chłopaka wszyscy dostali, wszystkie moje mordeczki zostały. Jakiś mój pierwszy słownik. Tajemnica zwierząt, to jest jakaś tam seria dla dzieci też. Niewyjaśnione. Tomasz Ćwiąkała, album o Borussii Dortmund. No to też jest jakaś taka książka dla dzieci. Ale pamiętam, że była naprawdę spoko. To, to, to nawet nie wiem, co to jest, to jest pomazane, bo to jako dziecko dostałem tak z dupy. Yy, krążka kawałowa. Studium w Szkarłacie. Sherlock Holmes. To jest fajne wydanie. Pod tym względem, że w środku masz stronę po angielsku i stronę po polsku. Daje to szybko się czyta, bo jest mniej stron po prostu. I Janczak na spowiedź. Gracze to jest też dobra książka. Kawa. Średnio mi podeszła ta książka, kolekcjoner. Jakoś ogólnie średnio mi kawa podszedł. Torres, może też ciekawa rzecz. Bufon numer jeden. Szczury Wrocławia, pierwszy tom. Trochę mnie to męczyło, ale no jak ktoś lubi te klimaty, no to polecam. Książka o pająkach, to jest jakiś Scooby-Doo. Lewy, jakaś książka za dziewięć zeta sobie kupiłem. Na Allegro, o. Lewy mi wypadł. Cholera jasna. Dobra, później się to postawi. Nostradamus, to jest jakaś stara książka od taty. Eee, no po prostu mi się spodobała. Tyle dobra jest, że Marcel mocno odpisuj. Nigdy nie zapomnisz. To chyba taka pierwsza książka, w której się wkręciłem w literaturę, Stephen King. Jakaś książka o przyrodzie Wielkiej Brytanii. Jakaś mini książka o psach. To też jest chyba taty. Mojego taty. Atlantyda, jakaś książeczka mała dla dzieci, jakieś książki popularne, naukowe. Tutaj od Egmontu jakieś książeczki też dla dzieci, historia Rey, Batman, Bitwa o Wakandę. O tym też mi tata dał, Śmiertelna pułapka. Karolina Dyga, Straszne opowiadania. Mistrz Małgorzata, Wspomnienia Mundurko i takie zwierzęta, baza faktów. Lecimy wyżej. Jakaś książka o paleontologii. Chyba każdy miał z nas na to zajawkę kiedyś. Dzikie koty, jakiś atlas, cuda natury, jakiś atlas, rekordy świata, jakiś atlas. Trochę tych atlasów jest. Eee, Encyklopedia polskiej piłki. Jakieś gówno, Messi małe. No takie coś mi ta siostra kupiła. World Cup na Rosji. Mistrzostwa Świata, Euro dwa dwanaście, pierwsza mała książka piłkarska. Kosmos. No to też kiedyś wszyscy mieliśmy.
Moja pierwsza encyklopedia. Messi i Ibra. Messiego jeszcze nie przeczytałem. Bramkarze, łamigłówki, Atletico, Stephen Kinga, książka o szachach. No to do szkoły. Eee, Romeo, Julia, Hamlet, Macbeth, Balladyna, Legia Mistrzów. Też lektury, Szatan siódmej klasy, Ten obcy. Też od taty, Król Maciuś pierwszy i Kariera Dyzmy. Psy. Jakaś książeczka śmieszna. Znak czterech też, Arthur Conan Doyle. Inna, czytamy Death Note'a, było jeszcze, są jeszcze pozostałe, aczkolwiek no po prostu je teraz będę brał na tamte półki, żeby ten, żeby tam był cały Death Note. No Erased, Seven Deadly Sins Lato, kiedy umarł Hikaru, ostatnio kupiłem. Chainsaw Man, Kaiju, Hideout God, Wiedźmin tomy. To są jakieś cięższe komiksy, Orzeł, Biały Orzeł, jakiś polski superbohater, Asterix i Obelix, to jest chyba Zupa Strikers. To to jest jakieś Szkoła Przetrwania, jakieś gówno, Misja Odrodzenia, jakiś magazynek Spider-Man, taki album. Jak w tamtym roku byliśmy ze rodzicą, z siostrą i starym z to kupiliśmy takie coś. Tu jeszcze coś tam leży, jakieś coś, co kupiłem w Biedrze, jakieś dwie książki do przeczytania, jakieś dwie stare książki też, które sobie wziąłem. Transformers są pierwsze, tu są już znaczy komiksy i mangi same. Stephen King, opowieści makabryczne, bardzo dobry komiks. Kryzys Tożsamości, rok pierwszy Batmana, tom szósty, klasyczne opowieści Star Wars i dwudziesty piąty tom Żywych Trupów. To są takie rzeczy, co kupiłem tak dla spróbowania i na razie się nie zapowiada, żebym to zbierał. Marvel Comics, Król Lew, tu jest jakaś gazeta, Gazeta Donalda, Star Warsy, Misja Odrodzenia, Batman głównie chyba jest, no Batman, Flash, Batman, tutaj są Wonder Woman, Superman, Ostatni Tytani, Harley Quinn, Batman, seria pierwsza, Squid Game, Flash, All Star Batman, Marvel Now normalny, Spider-Man dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, Wolverine, Amazing Spider-Man, Deadpool, Guardians of the Galaxy, znowu Deadpool, Thunderbolt, Super Hero Spider-Man, Deadpool, e, tu jest Marvel Now dwa zero, Avengers tom pierwszy, a Amazing Spider-Man tom pierwszy, Rick i Morty dwa tomy, Brody, Kapitan e, Żbik, jakieś coś, e, no to Fortnite X Marvel, jakieś kolejne tomiki Kapitana Żbika, e, Tytek, Romek i Atomek. Trochę tomów. E, tomy Percy Jacksona, bardzo fajne. Scooby-Doo też jakaś dla dzieci. O, Wojownicy, manga, bardzo fajna. Scooby-Doo na tropie, też jak jest to siedem Jedi, kiedyś znalazłem na Allegro i sobie kupiłem.
Bakugan, bo też jestem fanem Bakuganów. Kaczory Donaldy. No, kilka tomów, które kupiłem tak pod wpływem impulsu. Znaczy pod wpływem impulsu. No, zobaczyłem, że są i że why not. Dragon Ball tom pierwszy, Naruto tom trzeci, trzy tomy Blue Lock, Ono Exorcist, Tokyo Ghoul tom pierwszy, Shaman King tom pierwszy i Potrzask. I to jest całość, co mam na swoich półkach, także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, elo.